Cześć, tu podwórkowe zabawy, a jestem ze mną, jest ze mną Lipa, który kameruje i mój kolega.
Koza.
Koza, Koza.
Już mnie zapomniał, gruba.
<laughs>
E, no lepiej byś się sam przedstawił. E, tu jest nasza taka dolinka, nasza gimbaza.
A to są bloki.
Gimbaza.
To nasza gimbaza.
<laughs>
Nie? E,
Kim ja się wydaje?
e, będziemy niedługo uczęszczać do bierzmowania.
No niestety. Będziemy nagrywać z kościoła filmik, ja za nim.
Tak, nagramy jed, jeden filmik albo więcej w kościele, jak będziemy na bierzmowaniu.
Z kościoła.
I jak będziecie podchodzili, żeby wziąć opłatek, nie, to podejście do kościoła, a i tak do, do księdza, nie?
Tak w...
A to jest ksiądz.
Ale nie.
Amen!
Nie.
My to chyba zrobimy tak, że będziemy siedzieć tam daleko na schodach, żeby nikt nas nie widział, nie?
Będziemy gdzieś siedzieć daleko i żeby nas nie widzieli.
No.
A ty tam z tatą będziesz siedział gdzieś.
No.
No i chuj.
<laughs>
Znaczy, bardzo lubię kościół.
I tak, no.
I pozdrawiam katolickie dzieci.
No.
Cicho, cicho.
Będzie...
Cicho, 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 cicho.
Marka oczywiście.
Dobra.
Marek.
E, cicho. No to nagramy, ale do bierzmowania będziemy uczęszczać gdzieś za trzy tygodnie.
Tak.
No.
To trochę na to poczekacie. E, pan...
Będzie łas w kościele.
No.
Łach w kościele, tak będziecie się cieszyć z księdza.
<laughs>
<laughs>
Ha, ha, ha. Czy to jakieś kazanie? <laughs> Dobra.
Będziemy go słuchać.
E, ukaże się niedługo, po, e, w ten dzień, co ukaże się ten filmik, czyli dzień po wydaniu naszego kanału, czyli szesnastego września ukaże się nasz fanpage. E, gdzieś będzie tu adnotacja, gdzieś tutaj, o. Tu, o.
No.
Jak się zmieści.
A może tu? Taka cenzura.
No, możliwe.
<laughs>
<laughs> Tak cenzura na pysk.
Tak na twarz.
No.
Na oczy.
No. E, e, będziemy nagrywać o tym.
Tak wszędzie będą tak prrrr. Jak w Matrixie.
E, będziemy nagrywać w ekipie jednak trzyosobowej i tam tak goście będą nieraz e, Sean albo Łukasz.
Oni są zapisani w naszym kanale, jak się wejdzie, to tam jest zapisane wszystko.
No, oni są zapisani, ale oni będą rzadziej występować.
Bo oni się wstydzą.
No, e, będziemy, dzisiaj wstawimy imprezkę w naszym ulubionym miejscu, miejscowa nasza ulubiona.
Tak. Tak.
No.
No i jeszcze oczywiście Adi na latającym krześle. No, no, no jak?
No, będziemy latać.
I coś takiego.
Kot pewnie.
Nie, ta, tam jest taki piesek, tam biega na dole.
Co?
No za płotem.
A.
A, no, no.
E, tego. E, jak e, mamy też własne kanały?
Nie drap się pod dupie. Jeszcze nie skończyliśmy nagrywania.
E, <laughs>
<laughs>
będziemy...
Co daje ty?
E, <laughs> dobra, lipa przyszedł. E, my mamy również własne kanały.
Bo cię poszuję jamnikiem.
I jakby ktoś chciał z nami nakręcić jakiś let's play, znaczy let's play to raczej nie.
Escape'a z Minecrafta czy czegoś.
No, w Minecrafta na serwerze zagrać, nie?
Escape'a, jakąś mapkę na serwerze czy coś.
Bo mamy.
No niech pisze w komentarzach, przeczytamy.
Taki maksymalnie czterdziestominutowy film.
No, na pewno przeczytamy, bo nie będzie więcej niż trzech.
Pro, proszę napisać.
No skąd wiesz?
<laughs>
Proszę napisać.
Adi ma ponad stu znajomych.
No.
<laughs>
Nie liczy się.
Na Skype'ie.
No.
Dobra. Mm.
Na pewno będą to oglądać. E,
Im się będzie chciało.
No.
no będzie się chciało. Nie wiem, czy mówiłem o chmielu, ale będzie...
Będzie odcinek z chmielem na pewno.
No, jak jemy chmiel.
Boże, to smakuje jak gówno. Nie wspominajcie mi o tym.
No.
Smako...
No i...
Sobie...
Smakowite.
No smakowe.
Normalnie.
Smakowita, smakowita.
Normalnie.
Smakowita deluxe.
Życzymy, żebyście sobie też spróbowali.
Ej, musicie to zobaczyć.
Co? A, znak.
Nie nagrywaj tego, bo jeszcze na, na policji skończę.
Jakaś kolesiuwa się patrzy z balkonu.
<laughs>
To już chyba wszystko.
No.
Chcesz coś dodać?
Oj, chyba mnie przyłapali, dobra.
Ej,
<laughs>
Dzień dobry.
dobra. Dziękujemy, do widzenia, to podwórkowe zabawy. Nara.
Jej.
Siema.
Jej.
Nara.
Mam przypał.
Jej. Jej.
Super, przypał, a taki piękny początek dnia.
Przypał.
Już muszę skończyć w więzieniu.
<laughs> Tak.
Ty jeszcze nagrywasz? Wyłącz to. No wyłącz.
<laughs>
Wyłącz.